Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś mam dla Was podróż do odległej galaktyki, do jednej z naszych ulubionych serii, czyli Star Wars. Jest to omnibus Star Wars War of the Bounty Hunters od wydawnictwa Marvel Comics. Lekturę tą całkiem niedawno zaliczyłem, no i chciałbym się tak na gorąco podzielić teraz moimi wrażeniami. Zapraszam Was na ten materiał.
Star Wars War of the Bounty Hunters zbiera materiał z głównej pięciozeszytowej miniserii o tym samym tytule. Ale naturalnie dostajemy tu dużo więcej niż samą podstawową historię. Wojna Łowców Nagród stanowiła bowiem dość obszerny event, który rozgrywał się jednocześnie na kartach praktycznie wszystkich ówcześnie wydawanych serii spod szyldu Gwiezdnych Wojen. W środku omnibusa znajdziemy więc również historie pochodzące z zeszytów chociażby doktor Efry czy Dartha Vadera. Cały album liczy około osiemset sześćdziesiąt stron, w których to, poza wspomnianymi już zeszytami, zawiera się też całkiem pokaźna sekcja z różnego rodzaju dodatkami specjalnymi, ale o tym powiemy sobie więcej nieco później. Cena okładkowa tego komiksu wynosi sto dolców. Ja kojarzę, że dostałem go nieco taniej w ramach jakiejś większej akcji promocyjnej. Omnibus ten ukazał się na rynku w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Aktualnie nie jest już drukowany, ale wciąż są miejsca, gdzie można go dostać po cenie zbliżonej do okładkowej. Ostatnio widziałem na przykład całkiem dobrą ofertę na stronie sklepu Direct Market Comics. Więc jeśli dobrze poszukać, to na pewno uda Wam się tego omnibusa znaleźć. Tak prezentuje się obwoluta tego wydania. Komiks ten, podobnie zresztą jak wszystkie omnibusy od Marvela, został wydany w dwóch różnych wersjach. My patrzymy teraz na edycję standardową, która dostępna była nie tylko w sklepach z komiksami, ale również w dużych sklepach internetowych jak na przykład Amazon. Grafika na obwolucie w tej wersji jest autorstwa Steve'a McNivena. Z tyłu obwoluty mamy na górze duży slogan Każdy chce Hana Solo. I faktycznie tak też jest. Duża część tego omnibusa obraca się właśnie wokół polowania na tą ikoniczną postać. Na dole widzimy z kolei krótki opis historii oraz spis wszystkich zawartych tu zeszytów. Teraz ściągamy obwolutę i sprawdzamy, jak prezentuje się sama okładka hardcovera. Mamy tu tak zwany wraparound cover, gdzie przód i tył tworzą nam jedną i tą samą scenkę. I od razu muszę powiedzieć, że ta kreska bezpośrednio na okładce dużo lepiej odzwierciedla rysunki, jakie potem zobaczymy również w środku, na kartach samych historii. Autorem tego rysunku jest bodajże Luke Ross, artysta, którego pracę będziemy mogli również podziwiać w kilku zebranych tutaj numerach. Wiemy już, jak wydanie to prezentuje się z zewnątrz, ale przecież nie dla okładki kupujemy komiksy. Otwieramy naszego omniaka.
Na dzień dobry mamy taką prostą, ale stylową stronę tytułową. Dalej dwie strony, na których widzimy spis wszystkich zawartych w tym albumie opowieści. Przy każdej serii mamy też pełną listę twórców odpowiadających za daną historię. Nie jest to jednak taki klasyczny spis treści, bo brakuje chociażby numerów stron. Mi jednak jakoś specjalnie ten fakt nie przeszkadzał. Omnibus otwiera historia War of the Bounty Hunters Alpha. W kilku kluczowych momentach powracają też klasyczne napisy, które każdemu pewnie natychmiastowo kojarzą się ze Star Wars. No nie mogło ich tutaj zresztą zabraknąć, bo są tak integralną częścią tej serii. Zacznijmy jednak od podstaw. O czym właściwie opowiada to wydarzenie? Akcja komiksu dzieje się pomiędzy epizodami piątym oraz szóstym oryginalnej trylogii Star Wars. Z opowieści tych dowiadujemy się więc, co działo się z naszymi ulubionymi bohaterami w przedziale czasowym pomiędzy Imperium kontratakuje a powrotem Jedi. Pierwszą postacią, którą śledzimy, jest Boba Fett. Historia rozpoczyna się w momencie, gdy nasz łowca nagród jest w trakcie transportu zamrożonego w karbonicie Hana Solo. Celem misji jest oczywiście dostarczenie towaru do rąk Jabby, u którego Han miał spory dług, jak wiemy. Jak się jednak szybko okazuje, karbonit tak średnio nadaje się do transportu ludzi, ponieważ dość szybko ulega degradacji i dosłownie się rozpływa. Niewiele więc brakuje, aby Han mógł odzyskać wolność. Dlatego Boba postanawia zmienić kurs i udaje się do Raynora, takiego znajomego doktorka, który być może będzie w stanie tu pomóc. Raynor co prawda zgadza się rozwiązać problem z karbonitem, ale żąda zapłaty z góry. A ponieważ nasz łowca nagród nie ma hajsu, to pozostaje jedynie opcja przysługi za przysługę. Raynor wysyła Bobę na turniej w celu dokonania zamachu na jednego z wojowników, u którego doktorek stracił sporo kasy. Łowca nagród bierze oczywiście udział w zawodach, udaje mu się pokonać wszystkich uczestników i oczywiście upolować wskazany cel. Gdy jednak wraca do laboratorium, okazuje się, że doktorka ktoś już sprzątnął, a Han w karbonicie został porwany. I w tym momencie akcja dopiero naprawdę się rozkręca i nie spuszcza z tonu do samego końca. Setup może wydawać się z pozoru co prawda nieco prosty, ale historia staje się naprawdę wielowarstwowa i obfituje w wiele niespodziewanych twistów. Obserwujemy, jak Boba tropi porywaczy i stara się odzyskać Hana. A na jego drodze stają nie tylko pozostali łowcy nagród, ale również tak znane postacie jak Luke Skywalker, Darth Vader czy bardzo przeze mnie lubiana doktor Aphra. Dzieje się naprawdę dużo, a z czasem nawet Boba z łowcy staje się zwierzyną, ponieważ zostaje wystawiona spora nagroda za jego głowę. No i jak mówił slogan, każdy chce dorwać Hana Solo.
Co najbardziej przypadło mi do gustu? Na pewno spodobała mi się główna oś fabularna i tempo oraz sposób prowadzenia kolejnych przygód. Uważam, że twórcom świetnie udało się dopowiedzieć albo rozwinąć wątki znane z dużego ekranu, a często nawet przedstawić znane motywy w nowym, ciekawym świetle. Niby na pierwszy rzut oka może wydawać się, że przecież wiemy, dokąd cała ta historia zmierza i czemu niby mielibyśmy przejmować się losami jakichś trzecioplanowych postaci. Autorzy jednak bardzo umiejętnie i organicznie połączyli wątki znane z filmów z całkiem nowymi wątkami. Historia przy tym stale utrzymuje szybkie tempo akcji, a nowe postacie i wątki poboczne są szybko wprowadzane i sprawnie poprowadzone. Scenarzyści zaskakują nas ciekawymi zwrotami akcji czy nawiązaniami do tego, co już dobrze znamy. Wszystko to sprawia, że opowiedziana tu historia na pewno nie nudzi, ale które chłonie się naprawdę przyjemnie. Przy tym omniaku czas minął mi tak szybko, że całość zaliczyłem w około pięć dni, co jak na mnie jest bardzo przyzwoitym wynikiem. Na korzyść tej historii przemawia też fakt, że autorzy naprawdę świetnie uchwycili głos każdej z postaci, dlatego od początku czujemy się jak w domu. Mamy zadziorną i pewną siebie księżniczkę Leję, czy budzącego postrach i na chłodno kalkulującego Fetta. A i chyba żaden fan nie odmówiłby sobie zobaczenia, jak Vader wymiata niczym w końcówce Rogue One. Kolejnym ogromnym plusem konkretnie tego wydania jest samo mapowanie poszczególnych zeszytów. Gdy historie te ukazywały się w formie trade'ów, to niestety ciągłość fabularna często bywała zachwiana, ponieważ takie wydania zawierały zwykle tylko zeszyty danej serii. W przypadku tego omnibusa natomiast Marvel postarał się, aby wydarzenia poukładane były w kolejności chronologicznej. I tak poszczególne serie przeplatają się tutaj ze sobą, aby dać nam możliwie jak najbardziej koherentną całość. Zaletą jest też na pewno fakt, że nie tylko główny event trzyma tutaj wysoki poziom, ale wszystkie poboczne serie również mają coś ciekawego do zaproponowania i stanowią integralną część tej historii, co w amerykańskich komiksach niestety nie jest takie oczywiste. Zeszyty te czasem też ukazują ważne fragmenty historii, ale z punktu widzenia innych postaci. No i hej, więcej doktor Aphry jak dla mnie zawsze jest na plus. Porozmawiajmy chwilę o szacie graficznej. Jak wspomniałem na początku, na wydanie to składają się zeszyty pochodzące z różnych gwiezdnowojennych serii. A to z kolei oznacza, że warstwa wizualna zebranych tutaj opowieści prezentuje naprawdę zróżnicowany poziom. Praktycznie co kilkanaście stron mamy innego rysownika, a co za tym idzie, również kreska ulega znaczącej przemianie. Zdecydowanie mamy tutaj lepsze i gorsze momenty. Bywają zeszyty, gdzie grafika jak dla mnie jest nieco zbyt kreskówkowa. Najbardziej trafiły do mnie prace Luke'a Rossa z bardzo plastycznie i naturalnie wyglądającymi postaciami, a całość wybija też taka przyjemna, pastelowa, nieco stonowana kolorystyka.
Na końcu albumu znajdziemy wiele stron poświęconych materiałom dodatkowym. Jestem naprawdę pod wrażeniem, ile interesujących bonusów Marvel nam tu zapodał. Dostajemy przede wszystkim szeroki zbiór szkiców oraz alternatywnych okładek. Same dodatki zajmują coś około osiemdziesięciu stron. Naprawdę sporo tego, a ja akurat bardzo to doceniam, jak wydawca serwuje nam tego typu materiały. Fajnie zobaczyć proces powstawania komiksu tak nieco bardziej od kuchni. Pod koniec dostajemy nawet całe scenariusze dla wybranych zeszytów. Serio, kawał świetnej lektury. I tak docieramy do końca. Myślę, że warto postawić sobie pytanie, w jaki inny sposób jeszcze możemy tę historię przeczytać. Tym bardziej, że niestety dostępność tego omnibusa wciąż spada i spodziewam się, że niedługo jego cena na rynku wtórnym może być dość wysoka. Na szczęście mamy też wiele innych opcji. Historie tutaj zawarte pojawiły się również w formie standardowych trade paperbacków, jak również są dostępne do kupienia cyfrowo i to zarówno w wydaniach zbiorczych, jak i pojedynczych zeszytach. Jeśli zależy nam jednak na polskiej wersji językowej, to takowa również została wydana. Aby przeczytać całą historię, musimy jednak zaopatrzyć się w kilka różnych miękko-okładkowych wydań zbiorczych, ale i tak jak najbardziej się z tego wypada cieszyć. Wydawnictwo Egmont zadbało o to, aby i polscy fani Star Wars mogli zapoznać się z tym wydarzeniem.
Podsumowując, myślę, że Star Wars War of the Bounty Hunters to jest bardzo udane dzieło. Lektura tego omnibusa naprawdę dała mi mnóstwo radochy. E, tutaj nie ma absolutnie miejsca na nudę. Tutaj każdy numer, każdy zeszyt naprawdę przebiega, mija bardzo szybko. E, akcja jest naprawdę wartka, szybka. E, tempo akcji jest utrzymane, można powiedzieć, na takim stałym, wysokim poziomie przez całą lekturę właściwie. Jest to niczym taki letni blockbuster w świecie Star Wars, można powiedzieć. E, to, co mi się również podobało, to tutaj nie ma takich elementów wciskanych na siłę. E, w trakcie lektury nie miałem wrażenia, że są tutaj jakieś elementy fabularne, które dostajemy tak bardzo na siłę, które nie pasują do świata Star Wars, które nie mają tutaj swojego naturalnego miejsca. E, tu wszystko całkiem fajnie się zazębia z akcją filmów, e, dopełnia nam pewne wątki fabularne, które się działy w oryginalnej trylogii. Jeśli macie ochotę dowiedzieć się, co się działo z postaciami, waszymi ulubionymi postaciami jak Han Solo, Luke Skywalker, pomiędzy akcją epizodu piątego a szóstego, no to myślę, że ten omnibus będzie całkiem fajnym dodatkiem do waszej kolekcji. Mam nadzieję, że ten materiał jakoś pomógł wam odpowiedzieć na takie pytanie, czy jest to omnibus dla was. Jeśli podoba wam się rodzaj kontentu, który tworzę, no to zawsze będę wdzięczny za lajki i suby. Z mojej strony na dziś to tyle. Zapraszam do was do wszystkich następnych materiałów. Dzięki jeszcze raz, że byliście ze mną. Cześć!